Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji analizy oficjalnego już zwiastuna do pierwszego sezonu serialu The Walking Dead Dead City. Przyznam się wam szczerze, że nigdy wcześniej nie byłem aż tak bardzo nahypowany na serial Dead City, jak po obejrzeniu właśnie tego otóż zwiastuna, a ten zombie, którego właśnie w tym momencie widzicie na ekranie, jest po części tego wpływem, ponieważ dostaliśmy potwierdzenie pojawienia się co najmniej jednego, jeżeli nie dwóch nowych wariantów zombie w tym właśnie otóż serialu, jak i również sam zwiastun wygląda rewelacyjnie. Link do zwiastuna oczywiście macie w opisie, więc sobie obejrzyjcie, a ja w tym momencie przejdę do analizy. Zatem tak, na początku wypadałoby powiedzieć kwestie wizualne, ponieważ ja na poprzedniej analizie zwiastuna powiedziałem, że słabo to wygląda, cofam wszystko, wygląda zaje fajnie i naprawdę czuć, że sporo tutaj budżetu zostało włożone w to CGI i naprawdę ten Manhattan wygląda naprawdę dobrze, w sensie jak takie solidne postapokaliptyczne miasto, że tak powiem, robi wrażenie. Ale dobrze, przechodząc już do samej fabuły, dostaliśmy tutaj potwierdzenie właśnie tego, co już wcześniej żeśmy się spodziewali, czyli ktoś porwał dziecko Maggie, czyli Hershela Juniora, i oczywiście Negan postanowi pomóc jej w odzyskaniu Hershela. Natomiast to, co jest bardzo interesujące i myślę, że dosyć ciekawe dla samej fabuły, jest to, że osoba, która porwała Hershela, Negan ją zna. I to dobrze ją powinien znać, dokładnie tak. I to jest dosyć interesujące. Oczywiście Negan po tej informacji tylko się uśmiecha, że ha, potrzebujesz mnie. Niemniej jednak tak, to jest bardzo ważna informacja, ponieważ wiemy, że Negan zna osobę, która porwała dziecko Maggie. I tutaj jest to dosyć interesujące, ponieważ może to się ciekawie potoczyć. Być może, ponieważ wątpię, żeby Negan od razu wiedział, o kogo chodzi, prawda? I być może faktycznie Negan powie, że pomoże Maggie i będzie chciał jej pomóc, ale w momencie, gdy dowie się, kto to jest, to wtedy jednak zmieni zdanie, ponieważ nie wiemy, kim jest ta osoba dla Negana, prawda? To może być jego jakiś stary, dobry przyjaciel i po prostu nie będzie chciał go zabić, bo wiadomo, że do tego to wszystko zmierza. Kto wie, może to się nawet okaże być jakaś rodzina Lucille, albo jakiś, nie może brat Lucille, czy ktoś inny, nie wiem, jak to rozwiążą. Więc zasadniczo to jest spin-off, więc mogą odejść gdzieś tam od komiksów, czy od całej reszty, więc no właśnie. Plus na samym zwiastunie w momencie, w którym Maggie mówi, że dorwiemy go i zabijemy i odzyskamy Hershela, chwilę potem mamy właśnie scenę takiego zamyślonego Negana, który tak do końca właśnie zastanawia się, co powinien zrobić, i Maggie, która patrzy się na niego, czy faktycznie jej pomoże w ten sposób, więc chyba faktycznie może dojść tutaj do małego sporu, że jednak Negan nie będzie chciał zabić tej osoby, bo jest dla niego bliska, ale to tylko i wyłącznie moje przypuszczenia. Niemniej jednak, wracając do reszty zwiastuna, widzimy tutaj tą postać, to jest Perli. Ja już o nim wcześniej nagrywałem odcinek, jeżeli chcecie wiedzieć, jak będzie wyglądała historia postaci właśnie tego człowieka i co on będzie tutaj robił, no to możecie sobie obejrzeć mój tam gdzieś materiał 10-minutowy, w którym dokładnie to opisałem. Tutaj powiem w skrócie, on właśnie będzie ścigał Negana jakimś listem gończym.
I on będzie polował właśnie na niego za jego zbrodnie, które popełnił w przeszłości, czyli właśnie będąc Neganem ze zbawcami, tak? W wielkim skrócie. I to też może być ciekawa postać, która może trochę namieszać, może troszeczkę być może nawet przeszkodzić samej Maggie, jeżeli Maggie współpracuje z Neganem, a on będzie chciał dorwać Negana, to być może przeszkodzi Maggie w odzyskaniu Hershela i być może przez niego straci jakąś szansę. Jakoś to się może ciekawie potoczyć. Tak czy siak to jest interesujące, ta postać, która właśnie ta osoba, sorry, nie wiem, jak się on nazywa jeszcze. Natomiast to jest ten właśnie człowiek, który porwał Hershela i którego w tym momencie Maggie z Neganem ściga. Z jakiegoś powodu dowiedział się, że Negan jest w mieście i przyszedł do jakiejś właśnie starszej kobiety i o tym powiedzieć, że Negan jest w mieście. No i w zasadzie nie wiem, czy to przypadkiem ona nie wyda dokumentu właśnie, tego listu gończego i właśnie dlatego później Perdy będzie ścigał Negana. Co troszeczkę przeczy temu, co mówiłem wcześniej, że być może Negan dobrze się zna z tą osobą i jednak nie będzie chciał jej zabić, bo wychodzi na to, że chyba ona się boi Negana i że chce go jak najszybciej zlikwidować, żeby jej nie przeszkodził w jakichś swoich planach. No a ta kobieta, którą widzimy, może się okazać, nie wiem, jakąś gubernator tego miasta, nie wiem, ciężko stwierdzić. Lub po prostu jakąś jego wspólniczką. To też jest dosyć ciekawe, ponieważ na pewno tutaj będzie kilka różnych jakby gangów albo ugrupowań ludzi. To też wygląda interesująco. Niemniej jednak dalej. No właśnie. To jest Manhattan, to też warto wspomnieć, czyli najbardziej zaludnione miasto w Nowym Jorku. I jest w tym momencie świat postapokalipsy. I to jest wyspa, z której zombie nie mogą się wydostać i cały czas tam tkwią. I wyobraźcie sobie miliony zombie, które chodzą po ulicy. I ten serial będzie cholernie interesujący pod tym względem, myślę. Biorąc pod uwagę te setki tysięcy czy tam miliony zombie, które chodzą po ulicy, no bo wiadomo, <laughs> nie ma zbytnio jakich wybić w ciasnych uliczkach Nowego Jorku, ciężko będzie. To, żeby się gdzieś rozeszły po świecie, też ciężko, bo to jest wszystko na wyspie, więc no właśnie. Dlatego też na poprzednich zwiastunach widzieliśmy masę tyrolek, więc będą się nasi bohaterowie przemieszczali tyrolkami z budynków na budynek, więc ten cały proces tego survivalowego świata też będzie interesujący tutaj pod tym względem, że żeby zgubić jakieś stado zombie, trzeba wejść do budynku i być może przejechać tyrolkami kilka budynków dalej, żeby je zgubić i móc na spokojnie wyjść na ulicę. Być może w ogóle kanałami będą się przemieszczać, zobaczymy, jak to będzie. Niemniej jednak ta kwestia survivalowa wygląda naprawdę interesująco. No i też przy okazji widać, na co tutaj poszedł głównie budżet i widać, dlaczego pewnie jest ta dwumiesięczna obsuwa z premierą tego serialu. Tyle zombie i to, jak ładnie wygląda to miasto. No troszeczkę postprodukcji tutaj było robionej, no bo sam serial miał być na początku oczywiście w połowie kwietnia, jednak będzie 18 czerwca pierwszy odcinek w Stanach, u nas pewnie kilka dni później. Dobrze, następnie widzimy postać, w zasadzie grupkę ludzi, na którą natrafił Negan i Maggie. I tutaj nie wiem, czy on celuje do niego jakąś gwoździarką? <laughs> Czy czymś takim. Niemniej jednak tutaj powiedzcie, że nie, ale ja na pierwszy raz, na pierwszy rzut oka, jak zobaczyłem tą postać, to pomyślałem Vin Diesel z przeceny. A jeszcze później jak zobaczyłem, jak siadają <laughs> razem przy stole, <laughs> bo rodzina jest najważniejsza, <laughs> dokładnie tak.
Jakoś tak mi się skojarzyło. Niemniej jednak widzimy, że przyjęli gdzieś tam do siebie Negana i Maggie, co też jest dosyć interesujące. I prawdopodobnie postanowią im pomóc. Dokładnie tak. I tutaj jest o tyle ciekawe, że gdzieś tam jest wspomniane, że muszą się udać do jakiegoś środka, w jakieś miejsce raczej niebezpieczne i że sami tam nie dotrą, mówi jakaś kobieta i że chyba im pomoże, coś w tym stylu, więc wychodzi na to, że im pomogą. No wiecie, jakby raczej Maggie nie będzie miała podstaw do tego, żeby kłamać, więc raczej powie im, że porwano jej dziecko, więc być może z tego powodu jej pomogą po prostu z dobroduszności. Też widać, że żyją oni raczej w takich warunkach, no średnich, no ale z drugiej strony wiesz, na ulicę ciężko wyjść, bo wszędzie są zombie, więc właśnie. Natomiast biorąc pod uwagę, że tamta starsza kobieta i ten gościu mieli jakieś swoje biuro i widać było, że raczej przytulnie się urządzili, a ci są raczej w takich warunkach trochę jak bezdomni, to widać, że no właśnie jest kilka grup ludzi w tym całym mieście. Jednym się wiedzie gorzej, innym się wiedzie lepiej i tak dalej, i tak dalej, więc to też może fajnie pokombinować całą sytuację w tym mieście, że jakieś grupy być może będą ze sobą walczyły, a jakąś dominację być może przeszkodzą przez właśnie wtedy Maggie. Zobaczymy, a być może po prostu tylko i wyłącznie mamy grupę ludzi, którzy gdzieś tam rządzą tym miastem i mają się lepiej i po prostu biedniejszych, którzy mają gorzej i tyle. Tak czy jak widać, że będą chcieli pomóc i w sumie może nawet lepiej. Następnie widzimy Hershela. A i właśnie tutaj zapomniałem wspomnieć, przecież tak, oczywiste, będzie kilkuletni przeskok czasowy. Zresztą co widać po samym Hershelu, który już tutaj trochę dorósł. Sam przeskok czasowy niestety nie pamiętam dokładnie, ile to było, ale chyba 3 albo 5 lat, coś takiego. O ile mnie pamięć nie myli. Tak czy siak oczywiste widać po wieku Hershela, że będzie kilkuletni przeskok czasowy. No i widzimy, że sam Hershel jest gdzieś tam więziony w celi. No i to też jest dosyć interesujące w sumie. Dlaczego chłop porwał Hershela? Po to, żeby zwabić Maggie na Manhattan? Czy z jakiegoś powodu wiedział, że Maggie współpracuje z Neganem i chciał zwabić tutaj Negana, żeby się go pozbyć? Raczej wątpię, co nie? I tak szczerze mówiąc, opcja tego, aby zwabić tutaj Negana jest bez sensu, bo skąd miałby wiedzieć, że Maggie jest z Neganem, plus dodatkowo widać, że oni na siebie natrafili niedawno, więc ze sobą wcześniej nie mieli kontaktu, zatem to jest bez sensu, a zwabienie Maggie na tą wyspę to też po co? <laughs> Więc zastanawiam się w sumie, po co tak na dobrą sprawę ten Hershel został tutaj porwany, no bo ten gościu nie mógł wiedzieć, prawda, że Maggie jest z Neganem, bo nie widzieli się długo, dopiero teraz się spotkali, po tym jak porwano Hershela, więc tylko wyłącznie po to, żeby zwabić Maggie. Też nie wiem dlaczego. Znaczy, z drugiej strony Maggie wyruszyła po zakończeniu The Walking Dead szukać nowych osad i wdrażać je do wspólnoty, którą zbudowali nasi bohaterowie. Więc być może coś zrobiła, co się komuś nie spodobało, być może jakoś się komuś naraziła. Ciężko stwierdzić, być może ktoś przez to ucierpiał. No, coś takiego musiało się tam pewnie wydarzyć.
Ewentualnie wzięli dzieciaka z jakiegoś innego powodu, no ale tutaj już ciężko powiedzieć, co to by miało być. Tak czy siak widać moment, w którym Negan atakuje Maggie. I to jest też dosyć interesujące. I faktycznie to troszeczkę bardziej uwiarygodnia tą moją teorię, że być może ta osoba, która porwała Hershela, jest kimś znajomym, kimś bliskim dla Negana, jednak nie będzie chciał jej skrzywdzić. I to ma trochę sensu, bo zasadniczo też wiecie, Negan pierwszy raz jest na tym Manhattanie, widać, że tam go wcześniej raczej nie było, więc też jakby nie patrzeć, ciężko, żeby się, nie wiem, dogadał z kimś, żeby załatwić Maggie albo coś takiego, więc to raczej musi się tyczyć właśnie tej osoby. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Wątpię też, żeby taką scenę nam pokazali i Negan zaraz poderżnął gardło Maggie, nie ma na to szans. Ale być może, nie wiem, chce ją przekonać, żeby po prostu odzyskali Hershela i zostawiła tamtego człowieka i go nie zabijała. Zobaczymy. Następnie widzimy, to jest chyba ten cały ring, który gdzieś tam mieliśmy na poprzednich zwiastunach, nawet na tym przez chwilę mignął. Ten cały ring, na którym organizowali te walki. Trochę takie jak gubernator, tylko mniej amatorskie, że tak powiem. I widzieliśmy, że tam się właśnie wtargnęły zombie. I tutaj to jest właśnie chyba ta cała arena, w której widzimy wybuchy z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy to po to, aby zawalić przejście, żeby zombie nie weszły do środka, a potem, nie wiem, sobie po prostu przejadą tyrolkami i się stamtąd wydostaną i tak będą się tam dostawali, przychodzili, albo jakimiś kanałami czy coś, czy z jakiegoś innego powodu ktoś podłożył bomby, ale widać, że tych bomb jest kilka, więc i na przejściach raczej. No. Tak czy siak teraz przechodzimy do najważniejszej informacji, znaczy przynajmniej jednej z najważniejszych. Tutaj tak na sprawy wszystko wygląda naprawdę fajnie, co jest bardzo ważne też w tym zwiastunie, czuć jakiś taki nowy vibe, bo też jakby, jak sami aktorzy mówili, że to będzie coś zupełnie innego, że to będzie coś świeżego, to ja tak z przymrużeniem oka to traktowałem, bo pewnie kazali im tak mówić, tak? Ale po tym zwiastunie czuć naprawdę fajny, nowy vibe, powiew świeżości i wygląda to naprawdę interesująco. Niemniej tak właśnie, wracając. Widzimy tutaj, uwaga, uwaga, zombiaka, który dosłownie parkuruje. Dosłownie parkour zombie. I jakby przez chwileczkę się zastanawiałem na tym zwiastunie, czy to faktycznie jest zombie, czy może nie człowiek, ale sądząc po jego bladej skórze jak trup i po jego ranach, i po tym jak jeszcze udało mi się zrobić tutaj zdjęcie w momencie, gdy przeskakuje, to jest zombie na 100%, kuźwa. Rozumiecie to? Parkour zombie. Nie no, słuchajcie. Naprawdę, ja czuję się w tym momencie tak nahypowany, jak ogłosili pojawienie się zombie na 11C The Walking Dead po oficjalnym zwiastunie z Comic Conu. Naprawdę. To jest niesamowite. Wyobrażacie sobie, że wchodzicie do budynku, jesteście teoretycznie bezpieczni, wchodzicie na dach, a tutaj kurwa jakiś zombie se parkuruje po dachu. Och, ale to będzie dobre. Tak czy siak, właśnie, pytanie, czy to jest ten sam wariant, co w World Beyond, co był pokazany we Francji, bo tam widzieliśmy kobietę, która została postrzelona w głowę i mimo wszystko zmieniła się w zombie, czyli jest wytrzymalsza, oraz była mądrzejsza i szybsza, bo potrafił biegać ten zombie. Pytanie, czy to jest ten sam wariant. Nie widzieliśmy, czy tam może parkurować, ale widzieliśmy, że mógł biegać i był mądrzejszy, więc być może to jest ten sam wariant, co we Francji, w skrócie.
I wiecie, jakby nigdy bym nie pomyślał, że tutaj pojawi się ten sam wariant. Serio. No chyba że to jest zupełnie jeszcze jakiś inny, że mogą parkurować i są jeszcze bardziej zwinne, ale wydaje mi się, że to raczej będzie ten sam, co we Francji. I szczerze mówiąc, jakby przed tym serialem nigdy w życiu bym nie powiedział, że tu się pojawi taki wariant. Co najwyżej może tych mądrzejszych zombie z finału The Walking Dead, które są trochę mądrzejsze i potrafią się gdzieś tam wspinać i tyle, ale żeby tutaj, taki, co ty, a jednak to dali i naprawdę wow. I to jeszcze nie jest koniec, ponieważ na koniec zwiastuna widzimy właśnie tego gościa, który mówi I think you're gonna like it here, czyli myślę, że ci się tu spodoba. I wtedy mamy ujęcie, w którym właśnie Maggie gdzieś tam przekrada się kanałami ściekowymi, gdzieś tam przechodzi w tych kanałach. No i słuchajcie, zostaje zaatakowana przez jakąś wielką, chorą abominację zombie, kurwa. Czajcie, co to jest? Wow, w sensie... Wow. I w ten sposób kończy nam się właśnie zwiastun, gdzie ona została zaatakowana przez to coś. W sensie... No i jest grubo, no nie powiecie, że nie czujecie w tym momencie hype'u. Jeżeli jesteście fanami The Walking Dead, to w tym momencie ten zwiastun 100% spełnił oczekiwania i nahypował na maksa, szczególnie że został tylko miesiąc do premiery. I tak, jeżeli chodzi o ten zombie, nie wiem, czy to jest jakiś <laughs> nowy wariant zombie, czy to nie jest kilka zombie jakby w jakiś sposób zrośniętych ze sobą przez lata w jedno. Ciężko stwierdzić. Niemniej jednak wydaje mi się, że raczej dużo takich zombie nie będzie. Wydaje mi się, że to raczej jest po prostu jakiś taki jeden przypadek, gdzie po prostu, nie wiem, zombie w jakiś sposób, nie wiem, być może ktoś ich zszył i one się potem jakoś zrosły albo coś innego, ale z drugiej strony, kurwa, no tutaj widać jakieś takie jedne wielkie płuca, jakby to był jeden organizm. No, ciężko stwierdzić tak naprawdę. Czy to faktycznie jest nowy wariant, czy po prostu kilka zombie się zrosło przez lata w jedną jakby masę. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Tak czy siak w tym momencie wszędzie w internecie jest mega hype i zwiastun jak najbardziej spełnił oczekiwania. I naprawdę w sensie wow. Jakby można delikatnie to porównać do teoretycznie The Last of Us, właśnie tego zombiaka z samego końca, że być może specjalnie go dodali, żeby nie być z tyłu za The Last of Us, gdyby tylko wiedzieli, że w The Last of Us nie ma zombie, nic się nie dzieje przez cały serial. <laughs> Ale oczywiście nie wiadomo, pewnie i tak się jakby to dodali, szczególnie że fabuła już na ten serial była dużo, dużo wcześniej, zanim jeszcze ogłosili pierwsze jakieś zwiastuny pokazujące, więc no właśnie. Zatem tak, nie wiem jak wy, możecie dać znać mi w komentarzu, czy też czujecie taki hype i czy też czekacie ze zniecierpliwieniem, bo ja już w tym momencie czekam ze zniecierpliwieniem właśnie na ten serial. I przypominam, 18 czerwiec premiera, oczywiście w Stanach, u nas pewnie kilka dni później. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, łapka w górę i subskrypcja mile widziana, jeżeli odcinek wam się spodobał. Ja wiem, jeszcze jest kilka rzeczy do pogadania o tym zwiastunie, ale o tym myślę, że pogadamy sobie w jakiejś konkretnej teorii.
Znaczy inaczej, wszystkie najważniejsze rzeczy już tutaj omówiłem, natomiast jest jedna jeszcze rzecz, o której chciałem pogadać i to myślę, że zostawię sobie na oddzielny odcinek. Zatem łapa w górę i subskrypcja mile widziana i widzimy się w poniedziałek przy okazji omówienia pierwszego odcinka finałowego sezonu serialu Fear the Walking Dead, ponieważ też już wychodzi. Zatem co, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć.